Dokładnie, wiedziałam. Ona się tutaj spami, ta skrzynka, za każdym razem. Witajcie, moi drodzy, bodajże w siódmym już odcinku z Prey of the Gods. Powiedzcie mi, czemu to się nie stakuje, nie? I don't get it, jakby naprawdę. Mamy pełny ekwipunek, tak naprawdę jesteśmy gotowi na kolejną walkę, tylko chciałabym, jak wiecie, tutaj jeszcze coś popoprawiać. Tylko mam teraz znowu daleką drogę do pokonania, bo co, patrzcie. Za każdym razem, kiedy zabijemy bossa, to nas teleportuje tu. I wypadałoby, żebym znalazła mapę i kolejnego mini-bossa, bo przeglądałam ostatnio achievementy z tej gry. Tych mini-bossów jest trzy, a ja zabiłam jednego. Więc jeszcze prawdopodobnie jeden jest tu i prawdopodobnie kolejny będzie gdzieś tu, prawda? Więc musimy szukać tych totemów. Ja zebrałam chyba dopiero dziewięć, a ich w grze jest czterdzieści. Że bez wszystkich też bym sobie dała radę, ale wyobraźcie sobie, ile staminy musi wpaść, chyba że to inne totemy chodziło. No i patrzcie, czy ja tu łaziłam, nie? No. Tutaj jest wszystko pięknie zaznaczone. Tutaj może być yy, ten boss. Chociaż nie, to jest to miejsce, gdzie walczyliśmy, nie? Kojarzycie? Woda, te, właśnie te. Dokładnie. Okej. Ja chcę to zobaczyć. Wołają echa przeszłości. Powtórzyć przeszłość. Aha! Ech, dobra. Kurczę. Napiszcie mi proszę w komentarzach, czy chcecie, żebym ja powtórzyła walkę z tym oto bossem w tym trybie. Bo jest podobno jakiś drugi tryb, właśnie to echa przeszłości. I właśnie w achievementach mieliśmy, że jak się pokona tych bossów konkretnych chyba, nie wiem, czy to pojedynczy, czy każdy z nich, to możemy sobie wrócić jeszcze raz się z nim pobić. To jest dodatkowy achievement za to. Chociaż czy ja wiem, czy ja chcę to robić drugi raz. Tak szczerze, to tak w sumie chyba nie czuję wielkiej potrzeby robienia tego, bo ta gra jakoś mega zajebista nie jest. I jakby wystarczy mi pokonanie tych potworów. Ja nie potrzebuję tutaj jakiś nie wiadomo czego robić, kurde, eksploracja na sto procent i tak dalej. Fajnie byłoby te wszystkie notatki zebrać, nie? Na przykład przeczytać, yy, jak sobie tutaj ten gościu próbował radzić z tym wszystkim.
Yy, bo to jest tutaj, yy, fabularne jakby ważne, tak? W fabule ważne, ale poza tym to jakby... Nie? Nie wiem, czy wy też macie takie odczucia. Hmm, dobra, zniszczymy sobie skrzynkę tutaj. Mam tyle tego jedzenia, jak nigdy, kurde. Zawsze coś, coś było tak mi, że mi brakowało, a teraz mam go za dużo. Ale ja tu chyba nie chodziłam. Jakoś tak mi się to nie kojarzy, żebym ja tu chodziła. O, dwie bułki mam, zobaczcie. Gdybyśmy coś zjedli z ekwipunku. To jest mały kawałek mięsa, to go zjedzmy. Weźmy sobie tą bułkę i weźmiemy sobie tą drugą bułkę. Widzicie, jak ja o nią dbam? Ona ze mną głodna nie będzie. O nie. Przecież tak ja, ja wam mówię, ja czasami mam wrażenie, że to generalnie nie ma znaczenia, to czy ona będzie mi tutaj marzła z zimna, czy co. Aha, <laughs> w taki sposób to wytłumaczyli. No w sumie spoko, zawsze ludzie mogą się śmiać typu haha, znajduję notatki wszędzie, ciekawe kto je tak porozkładał, a tutaj jest y, wyjaśnione, że gościu po prostu... O! Kolejny iksik. Y, tutaj jest wyjaśnione, że gościu po prostu zgubił w całej zamieci po prostu te kartki i one tak pospadały. Bo ja myślę, że w normalnym życiu to one by prawdopodobnie poleciały w hen daleko, a nie w śniegu. A zresztą chociaż w sumie jak tam jest cały czas taka temperatura, to może by się nie rozwaliły te kartki. O proszę! Właśnie. Pathfinder Collect dziesięć totemów. Widzicie, ja mam ich dopiero dziesięć, nie? A ich jest czterdzieści. Także ciekawe, jak bardzo ta stamina może być wysoka, nie? Chlebek. Fajne miejsce znalazłam. Mnóstwo lutu, naprawdę. Tutaj strzały. Czy ja wiem, czy te strzały są mi takie potrzebne? Ja w sumie z tego łuku w ogóle nie korzystam. Czekajcie, zobaczmy sobie na ten mój ekwipunek teraz. Yy, sakiew... O, mam dwa razy nową w ogóle sakiewkę. Ale mi się wydaje, że chciałabym sobie ulepszyć pancerz, bo to bardziej mnie chroni od bossów, ma tarczę i zwiększa mi tutaj na to zimno, więc teraz może nie będę miała takich problemów z tym.
Powiem wam tak. <laughs> Czekaj, najlepiej to wam pokażę. O. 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 Yy, jakby ja byłam tam, nie? Tam jest, gdzie jest ten namiot przy, za drzewem, to tam, to tam przed chwilą byliśmy. A dosłownie weszłam sobie tylko na górę i tutaj jest kolejny. <laughs> Zajebiście. I powiem wam z tego, co widzę, to ten hak duszy zupełnie niczym się nie wyróżnia. To jest najzwyczajniejszy hak. Może jedynym jakby tutaj różnicą między tym a tym może być taka, że on się może wolniej psuje. Tak, tak myślę, ale nie jestem w stanie wam zagwarantować. Jak dla mnie to tutaj się kompletnie nic w tym użytkowaniu nie zmieniło. No proszę, jak to szybko idzie. Bardzo ładnie. O, czyżby? Tak, moi drodzy, mamy to. Find pięć maps. Okej. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Kurczę, widzicie, ten pierwszy mini boss tutaj jest ładnie zaznaczony w takim kole jakby. Czegoś takiego tutaj nie ma. I cholera w sumie wie. Ale no cóż, ja pójdę do kolejnego iksika, bo w tej grze o to chodzi, żeby w końcu sprawdzać takie rzeczy. Yy, chyba mnie tu nie było, ale nie wiem. <laughs> Jest za że wyleciał, dobra. O, jak zwykle mamy dużo żarcia. Zjedz te bułki. Dobra. Wiecie co, ostatnio też byliśmy w tej jaskini przed bossem. O! Hello there. Czyżby to był już trzeci? Mhm. Widzicie? Tak to się robi. Ja nie pójdę na kolejnego bossa nieprzygotowana.
Tutaj jeszcze nie byłam. To też jest kolejna ukryta kryjówka, ponieważ to było na, na moście, jakby tak na samym dole, gdzie jak się szło do bossa, to raczej nie zbaczałeś w tę stronę. Nie zdziwiłabym się, <laughs> gdyby to był kolejny totem, jakby. Zobaczymy zaraz. Same grzybki póki co widzę. I co, i to tyle? O! Nie wywalaj mi się na dół. Tam wyżej jeszcze coś jest oprócz tych. Ja zbieram tylko te zielone, więc jakby nastakujmy ich sobie, jak możemy. Why not? Okej. Tam są jeszcze jakieś... Idziemy. Może jakaś notatka, może coś. Też jestem ciekawa, czy coś tutaj ukryli, czy nie. O, a nie mówiłam? Jezu, jak mi dzisiaj to pięknie idzie w ogóle. Zbieranie tych totemków. Okej. Powiem wam, że tutaj eksploracja bardzo popłaca, bo naprawdę wystarczy wspiąć się, rozejrzeć, czy może gdzieś na dole w pewnym miejscu nie jest coś ukryte i te totemy same się znajdują tak naprawdę. Yy, dobra, znowu jak widzicie jest cholerna wichura i jej się znowu chce spać, jest jej zimno, znowu marudzi, więc jakby ja użyję tego i idziemy spać. Ostatnio jak przerobiłam odcinek, przypomniałam sobie o tym, że tutaj koło jaskini przy bossie jest X na mapie i tutaj są te trzy dziwne figury, nie? Pamiętacie? No i ja tutaj nie wiedziałam do końca, co mam zrobić. Generalnie olałam temat, bo już chciałam kończyć odcinek, bo długo już nagrywałam. I ta jedna wieża u góry się nie pali, a tutaj widzicie jest jakaś skrzynka, o ile ja to dobrze rozumiem. Jakaś taka, wydaje się, super skrzynka. I, i ja proponuję, zrobimy ognisko. Dokładnie. Ja wezmę moją maczugę, taką lepszą nawet. Zapalimy sobie maczugę. Z tego co wiem, maczugi można zapalać, robić jako pochodnie. Czemu to nie działa? O! Po prostu podejdziemy tam i zapalimy. Czy to o to chodzi? Proszę, laska, współpracuj, żebyś się nie przewróciła tutaj teraz. Okej. Dwa. Let's go!
Co to jest? Średnie buty. Futrzane buty z dodatkiem skóry zapewniające pewną ochronę przed zimnem bez utraty prędkości. Hmm, czy ja wiem, czy one są w tej chwili lepsze? Dobra, ubierzmy sobie te. Ulepszmy je. A jestem w stanie w takim razie... Nie. Mhm. Zaczęło zapalić trzy wieże, które były tutaj, jak widzicie, i są i te plujące, i te cholerne zjawy. Zabijmy je. Można chyba zabić tylko wtedy, gdy się podświetlają na czerwono. Jezus, musimy sobie natychmiast coś zjeść, bo przez te strzały durne to zostało nam się niestety coś za coś. Yy... O Jezu, jej się bardzo chce spać w ogóle. Dobra, spieprzajmy stąd. Spieprzajmy stąd, bo musiałabym wszystkie je trzy pozabijać, a mi się nie chce z nimi walczyć. Okej. Ale dodatkowy totem wpadł, to, to akurat fajnie. Okej, oddalmy się po prostu jak najdalej. Okej. Ona jest bardzo głodna i bardzo chce jej się spać. Przede wszystkim idziemy spać, nawet i tutaj. Okej, troszkę się wyspała. No i zjedzmy. Okej. Znowuż y, wytrzymałość i zdrowie nam się zwiększa bardzo ładnie. Tak jak widzicie. No i idziemy dalej. Dzisiaj właśnie będzie taki odcinek, gdzie głównie sprawdzam jakieś y, nowości, ale postaram się powoli już pod koniec odcinka zwracać się w, w stronę y, następnego bossa, tylko nie sądzę, że jeszcze dzisiaj się z nim zmierzymy, bo tak jak widzicie już troszkę tych minut nam wpadło, ale postaram się zmieścić do dziesięciu odcinków. To i tak będzie y, sporo. Ładnie, dużo lutu. Można powiedzieć, kochani, że ja się przygotowuję na tych dwóch ostatnich bossów, bo to już będzie końcówka gry i lepiej nawet zrobić zapasy, ulepszyć sobie wszystko na tla, więc y, ja się po prostu przygotowuję na to, co mnie czeka, że tak powiem.
Zwolnił nam się jeden slot. Uważam, że ta czerwona fiolka jest ważniejsza, bo ona zmniejsza nam obrażenia. A cóż my to mamy w tej jaskini takiego ważnego? Duże mięska przydają się też na bossów, ponieważ yy, nie dość, że ona yy, dostaje tutaj yy, dużo, to jeszcze to jest mniejsze obrażenia. Więc tak na zaś, jakbyśmy byli w kryzysie, warto. No i oczywiście wichura musi być, bez tego to ani rusz. Ta pieprzona zjawa na dole na mnie czeka. Okej. Notatka. Okej. Idziemy dalej. Ja pamiętam, że ja już się raz tutaj kręciłam. Za każdym razem tutaj się ta wichura robi, ale niedługo powinna przestać. O, dobra, tutaj się leciało kawałek dalej. No a jak ładnie wyrzuci, to nawet się daleko poleci, nie trzeba.
Okej, mamy to. Tutaj się na chwilę ugrzejemy tylko, bo znowu jej jest zimno niestety. Idziemy. Tu jeszcze chwilę poeksplorujemy, co jest dalej. No i co, moi drodzy, powoli zbliżamy się do końca. Ja nie chcę, żeby te odcinki trwały nie wiadomo ile. Miejmy troszkę dla siebie wyrozumiałości, też macie swoje życie. Nie wiem, czy ta gra was na tyle wciągnęła. O, kolejny hak. Okej. Moglibyśmy w sumie jeden sobie rozmontować. Też czy ja wiem, czy one... Kurde, pozbierałam tyle tych rzeczy i... Dobra, pancerz mamy na trzy. Sakiewkę fajnie by było sobie zwiększyć, ale potrzeba nam i tkanin, yy, i pozabijać wtedy zwierzątka. A po drodze jak szłam, nigdzie ich nie widziałam już. Okej, idziemy tam. To ewidentnie prowadzi prosto do naszego X-a, więc o to chodzi w sumie. Idziemy. Sprawdzałam tylko, czy się nagrywa, bo jakbym miała stracić te wszystkie postępy, co zrobiłam, to bym się zdenerwowała co najmniej. Idziemy, nie ma co czekać. Oni lubią takie rzeczy ukrywać. W sensie, jeżeli coś jest do zebrania, może być nawet i w takim miejscu.
Zaczniemy w końcu używać łuku, moi drodzy, bo do tej pory można by było <laughs> pewnie na palcach u rąku policzyć, ile razy ja go użyłam. I do niczego wcześniej się, że tak yy, praktycznie nie przydał. Hmm. Ciekawe, co może się stać. Aha, okej. Okej. Teraz tak, ten jako jedyny się świeci, a te się nie świecą. Czemu tylko ty się palisz, a reszta się nie pali? Od czego to zależy? Hmm. Dobra, e, kończymy odcinek. E, ja tutaj pomyślę, o co chodzi. Widzimy się w następnym. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie lajka, suba i w ogóle. Widzimy się w następnym. Bye!